Kłania się Marcin Masny 20 sierpnia. Donoszę z kilkunasto czy dwudziestogodzinnym opóźnieniem to, o czym trąbią media głównego nurtu w Ameryce, a jednocześnie trąbi Alex Jones w swoim popularnym, oglądanym przez miliony Amerykanów i nie tylko show, ale nie Masny Kryzys Szoł. Oni tam mają ponad 1000 razy więcej widzów niż ja, ja tylko powtarzam, kimże ja jestem. Otóż dowiadujemy się z Ameryki, że, no i tutaj teraz czytam najpierw Twittera Ryana Cunninghama, mało może znany u nas, ale mam też miliony obserwujących ten tweet, którego teraz przeczytam, miał prawie 3 miliony wyświetleń do niedzieli po południu naszego czasu. Otóż czytam tak. Ryan Cunningham to jest małpa Recunni i polecam, bo tam są fajne rzeczy. WHO, CDC, czyli Sanepid amerykański, administracja Bidena sieją strach przed nowym wariantem COVID-a BA.2.86 po wysoko zmutowanym szczepie zgłoszonym w Michigan. I jest komentarz źródła w DHS-ie, w zarządzaniu kryzysowym. Już przygotowują się do blokad i ograniczeń, do lockdownów. Spójrzcie na dzisiejsze nagłówki. To skoordynowana kampania rządowo-medialna. A o czym mówi Alex Jones? On twierdzi, że jego informator z TSA jemu powiedział, że we wtorek ostatni, czyli to już jest parę dni, pracownicy TSA zostali poinstruowani, że maski mają wrócić dla podróżnych od października. TSA to jest ten agencja transportu. A uwaga, pełne lockdowny mają do grudnia się pojawić z powodu nowego, niebezpiecznego wariantu już też poza Kanadą. Ten kanadyjski wariant, tyle już mieliśmy wariantów, był południowoamerykański, był, już nie pamiętam, ale może Państwo pamiętacie jeszcze z 2021, ja nawet z ubiegłego jeszcze roku, jakie były warianty interesujące. Otóż ten jest bardzo niebezpieczny, jest z Kanady, no tak jak są pożary z Kanady i rzeczywiście zaszkodziły Ameryce, ci podpalacze z Kanady, tak Tak też, jak wiadomo, z Kanady przychodzi najgroźniejszy wirus, chociaż niektórzy mówią, że najgroźniejszym wirusem z Kanady jest Trudeau, premier, no i wymiana go na Pierre'a Poilievre'a ma poprawić sytuację także w Ameryce. No nie wiem, jeszcze skoro mowa o pożarach w Kanadzie, to tak przy okazji widziałem dane dotyczące powierzchni dotkniętej pożarami w Europie w tym roku. Otóż ona jest niższa od wieloletniej średniej. Więc może nie jest tak strasznie, jak media donoszą. Ale wróćmy do COVID-a. W ciągu kilku godzin po tym programie Alexa Jonesa w InfoWars, kiedy on nagłośnił te swoje źródła z TSA, z DHA, z DHS i ze Straży Granicznej, które twierdziły, że reżim Bidena właśnie przygotowuje nowe blokady, nowe lockdowny, media i naukowcy rozpoczynają nową kampanię strachu przed nowym wariantem COVID. Coś jest po prostu potrzebne zamiast wojny, bo wojna się musi skończyć. Są takie głosy różnych tak zwanych ekspertów, którzy jak wiadomo udają, że rządzą, a naprawdę rządzą ci, którzy płacą ekspertom. Więc są takie głosy, że wojna musi trwać długo. Ona może trwać długo, bo nie wiemy, nie znamy przyszłości, może się różnie ułożyć, ale dążenie do jej zakończenia jest już bardzo wyraźne w Ameryce. Ono jest coraz wyraźniejsze od roku. Tam tylko przez pół roku w Ameryce wierzono w to, że to rzeczywiście rozwiąże sytuację. Rząd Bidena przyjął pomysł neokońsko-rothschildowski, powiedzmy, ten europejski pomysł, żeby pomysł jednej z sekt rządzących Zachodem, przyjął ten pomysł, żeby rozpętać wojnę, no ale już nie wojnę taką, jaka była jeszcze planowana za Obamy, jeszcze leżała na biurkach za Obamy, niepełna wojna NATO z Rosją, tylko wojna zastępcza przy pomocy mięsa armatniego z Ukrainy. Ten pomysł okazał się zawodny, jakkolwiek przyniósł spore dochody konkretnym ludziom po prostu w Ameryce. Tak jak poprzedni COVID się nie udał, nie było wielkiego resetu, ale konkretnie ludzie zarobili na szczepionkach i nie tylko zresztą. W Polsce mafia medyczna zarobiła na ogromne pieniądze, krewni i znajomi Morawieckiego i Borysa i reszty zarobili ogromne pieniądze, tam 200 miliardów rozdanych, no częściowo takim różnym byle komu. Podobno opozycyjny dziennikarz Jan Piński pochwalił się, że dostał jakieś setki tysięcy na swoją firmę, a więc nie jest tak źle w tym pisowskim państwie. Ja dostałem 1700 złotych pieniędzy z helikoptera jako twórca, no ale swoi wzięli najwięcej, swoi, to znaczy koledzy Morawieckiego, koledzy kolegów Morawieckiego. Z kolei teraz Na wojnie, jak wiemy, zarobili też tam różni, którzy potrzebowali zarobić, kompleks zbrojeniowy amerykański, ale również amerykańscy producenci, eksporterzy gazu ziemnego, który tacy biedni Niemcy na przykład musieli kupować za potrójną cenę w tym okresie, dowożony w postaci skroplonej statkami z Ameryki. Nie z Kataru przecież, tylko ze Stanów Zjednoczonych. No i różni sobie zarobili na tej wojnie, być może zarobili już dostatecznie, być może tak jak przedtem producenci szczepionek zarobili na szczepionkach dostatecznie, można było zamknąć biznes, teraz zarobili na wojnie ci, co mieli zarobić, no i teraz trzeba tworzyć nowy biznes. Jak widać, globaliści odsunięci od żłoba w Ameryce, ponieważ wielki reset nie wypalił, chyba sobie moszczą właśnie drogę do realizacji kolejnego projektu. Nie jest to projekt pod tytułem Inwazja UFO, nie jest to projekt pod tytułem Klimatyczny stan wyjątkowy, chociaż jeszcze może się zdarzyć. Nie jest to projekt, no tamtych projektów gułagu globalnego, czy przynajmniej poszarpania nas za pysk. Było już kilka, no tylko ma wrócić COVID, może dlatego, że jest sprawdzony, że są przygotowane pewne instytucje, no może dlatego po prostu, że w Ameryce skądinąd rządzą idioci. Joe Biden jest symbolem obecnej Ameryki, bardzo niekorzystnym symbolem, bo sugeruje demencję Ameryki. Ja myślę, że Ameryka nie jest jeszcze dementem, ale prezydent jest dementem. Jeżeli ma jakikolwiek udział w rzeczywistej władzy w podejmowaniu decyzji, no to być może właśnie to się przejawiło w wyborze powrotu do COVID-a w Ameryce, no a być może również w innych państwach, na przykład w Polsce. O tym, że wojna się kończy, to już chyba wszyscy wiedzą, myślę, że to już nie jest wiedza tajemna, jak była rok temu. Właśnie czytałem przed chwilą w Onecie, czyli w polskim poważnym, w tym odpowiedniku niemieckiego Welta, czyli w tym poważnym, częściowo poważnym portalu koncernu panów Kravisa i Robertsa. Jest to absolutnie jednoznacznie nie niemiecki Springer, tylko żydowscy <laughs> właściciele Springera z Ameryki, z dodatkiem generała Petreusa, Petraeus, tak? To jakoś tak się wymawia po amerykańsku, Petraeus, proszę mnie poprawić, który jako szef CIA wynosił kochance <laughs> tajemnicę wywiadu amerykańskiego, więc to ci ludzie właśnie rządzą Onetem i Onet nas przyzwyczaja do końca wojny. Nawiasem mówiąc, korespondent wyrwał przyzwyczajał nas do zakończenia wojny jeszcze latem, i to wczesnym latem ubiegłego roku. Także myślę, że ta opcja była cały czas na stole w Ameryce, może mniej w Brytanii, ale w Ameryce obecna pewnie prawie od samego początku wojny, że jednak trzeba będzie skończyć, musimy podtrzymywać narrację, że ta wojna musi być zakończona, czyli dużo narracji, że wojna jest konieczna, potrzebna i bohaterska i troszeczkę narracji, że musi być zakończona. No to teraz już będziemy wzmagać narrację, że kończymy wojnę. Na razie eliminacja Zielińskiego, dodam w tym tekście Onetu, to jest tekst pisany przez jakiegoś Niemca z niemieckiego Springera. Na razie eliminacja Zielińskiego jest muśnięta leciutko tak piórkiem, ale wiadomo, że i to też jest szykowane. No, ma tam swoich <clears throat> konkurentów, Załużnego, Kliczkę, także można go usunąć i zastąpić go kimś. No, pytanie jeszcze, jak go usunąć, bo tam znaczy sanitariusz przyjdzie, czy go wywiozą, czy popełni samobójstwo, czy się rozchoruje, czy jednak uda się przekonać go do ogłoszenia wyborów mimo stanu wojennego, co w zasadzie jest niemożliwe, ale można znieść stan wojenny. Uwaga, stan wojenny na Ukrainie nie jest nijak ograniczony, po prostu jak jest, to może trwać w nieskończoność. No, jak się skończy stan wojenny, można zrobić wybory, no różnie to można zrobić, to już tam ktoś to wymyśli. No ale wróćmy od tej wojny, co się ma skończyć, do tego, co mają zastąpić, czyli do COVID-a. Co to oznacza u nas w Polsce? Ja myślę, że do Morawieckiego i Dudy nie dotarły jeszcze instrukcje, czy tam jakieś tak zwane maile od Fauciego. Może teraz to są maile od kogoś innego, ale jeszcze ich po prostu nie ma. Oni jeszcze może nawet nie myślą o tym, że coś takiego może się powtórzyć. Nie mają rozkazów. Jeżeli ta cała akcja ma nastąpić po polskich wyborach, tak przed wyborami polskimi, gdyby miała być, gdyby wybory miały być zgodnie z zapowiedzią, z ogłoszonym terminem 15 października, to pewnie te wszystkie akcje w Ameryce zaczną się w październiku, no to u nas jeszcze ho, ho, to jeszcze wybory się skończą, będzie jakiś rząd, jeszcze będzie administrował rząd Morawieckiego, będzie dopiero powoływany nowy rząd, może to się przeciągnąć. Tak, i w takiej sytuacji bardzo łatwo wziąć ludzi za mordę, bo już wyborów nie ma, hulaj dusza, piekła nie ma i to może być niebezpieczna sytuacja, niestety. O, Konfederacja będzie w kłopocie, tak jak poprzednio była w kłopocie, ale już to nie mój problem, tylko ich.
Jeżeli Brown z braunistami wejdą do Sejmu, jeżeli nie zostaną usunięci z list, jeżeli Brown się nam nie zbuntuje i nie odejdzie przed wyborami czy przed rejestracją list, no to pewna grupa posłów, tam właśnie brauniści w Sejmie, mogą być jedyną faktycznie opozycją przeciwko nowej próbie zamordyzmu covidowego. Byłoby bardzo ciekawe. Przede wszystkim jednak opór będzie w Ameryce, bo to w Ameryce jest ten katechon, który powstrzymuje szatańskich obłąkanych globalistów. Tym katechonem jest elektorat republikański, ten protestancki, głównie protestancki, nie, katolicki też oczywiście, żydowski też trochę, ale głównie protestancki elektorat taki tradycyjny, konserwatywny, w stylu protestanckim, to nie jest nasz konserwatyzm ani europejski, ani polski. Ten katechon zmusza liderów politycznych, czy to federalnych, czy stanowych, do oporu. I w czerwonych stanach, stanach republikańskich, ten opór będzie oczywisty. Tych stanów jest tam, nie pamiętam ilu teraz jest gubernatorów republikańskich, ale to jest około połowy stanów. Pełną władzę, no właśnie, pełną władzę, żeby i w kongresie stanowym, i w rządzie stanowym byli republikanie, to chyba nie ma takiego, nie ma, nie połowa, ale niech, proszę bardzo, niech mi ktoś to napisze, bo nie pamiętam danych, ale jest to bardzo dużo stanów, w tym dwa spośród tych czterech ogromnych stanów, te wielkie stany, co mają tam po 20 parę, 30 milionów ludności. O ile Nowy Jork jest taki ostrożnie demokratyczny, powiedzmy sobie, Kalifornia jest wręcz komunistyczna, o tyle Teksas i Floryda z całą pewnością po prostu nie zaakceptują żadnych zarządzeń federalnych czy prezydenckich dekretów, bo tam są te prezydenckie dekrety, ani żadnych innych działań agencji rządowych federalnych, jeżeli chodzi o rzekomą powracającą pandemię. I tu jest kłopot i oni o tym tam wiedzą, więc być może tylko sondują i jak zobaczą duży opór, to po prostu z tego projektu się wycofają i będzie trzeba wojnę neokonów zastąpić czymś innym, żeby podtrzymywać histerię, zwłaszcza na wypadek kolejnej odsłony, być może już bardzo groźnej odsłony kryzysu bankowego, no bo to jest to, na co czekamy. Kryzys systemu, to załamanie systemu prawdopodobnie zacznie się od kolejnego kryzysu bankowego, takiego jak w marcu tego roku, takiego zasypanego ogromną ilością pieniędzy, kilkuset miliardami dolarów. Tak przedtem, bo poprzednia odsłona to był 2019 rok, wielki kryzys płynności w bankach amerykańskich, zasypany i pieniędzmi ogromnymi i próbą wielkiego resetu, czyli pandemią.
Wiadomo, że teraz raczej takie kolejne kryzysy bankowe powinny być coraz częściej, tak? No bo sytuacja się nie polepsza, tylko pogarsza, więc gdzieś tam się tam tlą się w różnych bankach te problemy. No ale to nie teraz pora o bankach mówić, ale w każdym razie są to i ważne, poważne, ogromne banki amerykańskie i banki europejskie, tak? I tu, i tu są problemy takie, że po prostu przynajmniej dwa wielkie banki, po jednym, przynajmniej jeden bank w Ameryce, jeden w Europie, to są już bankruci na pewno, tylko nie jest to ujawnione. No i jest jeszcze jedna okoliczność istotna w amerykańskiej polityce, mianowicie Biden będzie odstrzelony przed wyborami. Biden jest niewybieralny, wiadomo, że przegra, nawet gdyby bardzo fałszowali wybory, no to on przegra te wybory raczej, prawda? Będzie trzeba bardzo fałszować wybory, żeby mógł je wygrać. W związku z tym Biden jeszcze tam pewnie porządzi chwilę i porządzi nawet do końca formalnie, będzie prezydentem do końca kadencji, ale kandydata zmienią. Tym kandydatem podobno najpopularniejszym projektowanym kandydatem w elicie demokratycznej jest właśnie tejże Kalifornii, najbardziej postępowej, gubernator Newsom. To są jeszcze tam inne projekty, inne kandydatury, no ale chyba on jest najpoważniejszy, jest bardzo znany. Także będzie wymiana, co oznacza, że będzie tą kulawą czy tam spadającą kaczką. Biden, jego rząd również nie będzie się cieszył prestiżem wielkim, a zatem będzie można przy okazji zmiany kandydata prezydenckiego ze strony demokratów czy tam komunistów, będzie można też na przykład unieważnić różne nieudane próby powrotu do urządzania gułagu pod pretekstem pandemii. Jeszcze jedna nowinka, pewnie już Państwo oczywiście widzieli, że dzisiaj w niedzielę rozbiła się na Księżycu rosyjska sonda Luna 25. Jeżeli za 3 dni, tak, za 3 dni w środę, usiądzie na Księżycu bez przeszkód indyjski Chandrayaan, to będzie dla Rosji spory cios po tej dzisiejszej katastrofie. Bo to jest taki wyścig indyjsko-rosyjski w tej chwili. No nie tylko oczywiście, w tym uczestniczy więcej krajów, ale w tych dniach mamy wyścig indyjsko-rosyjski. Indie są w dobrych relacjach z Rosją, naprawdę dobrych, chociaż muszą być tak, no jakby kłaniać się i w stronę Ameryki, nie ma wyjścia, bo mają kłopot z Chinami, ale się dogadują powolutku chyba z Chinami też po cichu.
Także w tym wyścigu kosmicznym stało się coś dla Rosji bardzo niekorzystnego. Przypomnę, że kilka dni temu ukraiński, któryś minister, czy premier Ukrainy, czy ktoś tam powiedział, że Ukraina nie odbuduje tamy w Kachowce, która się, nie powtarzajmy z jakich powodów, zawaliła. Chyba jednak nie była to żadna rosyjska rakieta, ani tam żaden rosyjski ładunek wybuchowy, po prostu nie wytrzymała prawdopodobnie licznych uszkodzeń z wcześniejszego okresu. Ukraińcy oświadczyli, że nie odbudują tamy w Kachowce, co skomentowano powszechnie, że Ukraina ma niższy potencjał technologiczny niż budowniczowie tej tamy, czyli Sowieci, lat temu chyba 50, czy tam 40 parę, 50, chyba 50, albo tak, no znowu nie pamiętam, ale to było za Breżniewa, z tego co pamiętam. I co, żeby było śmieszniej, to się okazuje, że Rosjanie też nie odbudują, ponieważ Rosjanie już też nie mają tego potencjału, który mieli Sowieci, ich, można powiedzieć, poprzednicy, tak, którzy sadzali różne sondy na Księżycu. Oni nie potrafią. Co to znaczy dla Rosji? To znaczy, że Rosja nie tylko będzie, znaczy wiadomo, że już będzie junior partnerem jakiegoś silniejszego, no nie hegemona, ale może współhegemona świata, ale nie tylko będzie junior partnerem, załóżmy Chinom, tak na to się na razie zanosi, ale może być no, równorzędnym junior partnerem z Indiami, a nawet nierównorzędnym, bo Indie bardzo wyraźnie rozwijają się w szybszym tempie niż Rosja pod każdym względem. No i to myślę, że już na dzisiaj wystarczy. Na zakończenie, a jeszcze wrzucę tam jakiegoś pewnie linka, ale nie do Infowars, bo Infowars to po pierwsze jest nie na każdym kanale można, znaczy Alex Jones nadaje w kilku kanałach i tam ja nie wiem, co można w Polsce obejrzeć, bo tam są blokady jakieś. Ja się na tym nie znam zupełnie, ale coś wrzucę, zaraz coś znajdę. Natomiast na koniec proszę Państwa oczywiście o 5 zł na kawę zbożowo-figową lub cykoriową, którą teraz piję znowu po kawie rzekomo bezkofeinowej, która jednak chyba jest kofeinowa, przynajmniej w małym stopniu, bo czuję tę kofeinę. Ewentualnie zużyję te 5 złotówki lub ich wielokrotność no, na jakiś inny zakup. To będzie pewnie czekolada mleczna z nugatem albo coś w tym rodzaju. To bardzo pomaga mi w myśleniu i w komponowaniu tych przekazów dla Państwa. No i na tym kończę, prosząc oczywiście o subskrypcję i kciuki w górę. Do zobaczenia, nie wiem kiedy.